Siemanko, jestem leiziYT, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak widzicie, są to kolejne dekoracje na moim kanale, są dekoracje tym razem świąteczne. Może trochę spóźnione, ale jednak są to dekoracje. Mam nadzieję, że wstawię je na czas i będą przed tymi świętami. Będziecie mogli coś z tego zaczerpnąć. Więc tak, może przed samymi dekoracjami jeszcze proszę was o zasubskrybowanie mojego kanału, o polajkowanie oraz skomentowanie filmu, jak mówiłem już. Subskrypcje oraz komentarze i lajki dają naprawdę motywację do robienia kolejnych lepszych materiałów. No i co, może jeszcze powiem tylko chwilowo, iż mam nadzieję, że to będzie przedostatni odcinek z Minecrafta, przynajmniej <clears throat> na ten rok. Kontentu nie zmieniamy, tylko <clears throat> Aj, wybaczcie chyba. Kontentu nie zmieniamy, tylko po prostu będzie inna gierka, będzie to gierka no, taka bardziej na wyluzowanie, bardziej do pogadania, do wyluzowania się właśnie, jak już mówiłem. No i może co, nie obijajmy. Tak, już tylko przejdźmy do pierwszej dekoracji, przy której już się tak dosyć sporo i długo kręcę. Tamten dom jest na razie nieważny, do niego przejdziemy na końcu. Tak jak widzicie, jest to taka najprostsza choinka, można by powiedzieć. Z wykorzystaniem właśnie głównie szkła, jeżeli chcecie taką choineczkę zrobić, no to właśnie myślę, że te Nether Stary są tutaj najbardziej, nie wiem jak to nazwać, że na nie trzeba najbardziej chyba zapracować, coś w tym stylu. Nie wiem, po prostu, nie wiem, jakiś glowstone albo inne coś, co się świeci. Nie wiem, możecie dawać pomysły, co można tam dać zamiast tego Nether Stara. Choinka nawet ładna. Tak. Choineczka, co ja mogę o niej choineczce jeszcze powiedzieć? W sumie już nic. No choinka jak choinka, najprostsze drzewko zasadzone raczej z sadzonki. Kolejną już ozdobą jest właśnie taki kominek. Kominek, który świetnie wygląda w nocy, co później najpewniej może będziemy mogli zobaczyć. No tak, jak widzimy, mam tutaj miejsce na powiedzmy 3 skarpety, 3 ciastka, cokolwiek. Design w postaci kwiatków z tyłu oraz tych właśnie oto trapdoorów, które tutaj są. Jak widzicie, jest to ognisko z tej najnowszej, może nie najnowszej, ale <clears throat> Z Minecrafta 1.14, co też naprawdę propsuję, ponieważ ta podłoga wam się nie zapali od takiego rozwiązania, od takiego kominka, od takiego prostego źródła ognia wam się podłoga nie zapali, co jest naprawdę według mnie dobrym pomysłem i fajnym pomysłem. Jak widzicie, nic zbyt specjalnego, po prostu mamy kwiatki i kominek wybudowany. No. Dobra, lecimy do kolejnej dekoracji, która jest obok. Tam to nie jest dekoracja, to jest... nie. Kolejną już dekoracją, jak widzicie, są sani Mikołaja. Tylko było tutaj trochę więcej tych lamp. Ale już dobra. Jak widzicie, są to sanie Świętego Mikołaja. Też najprostsze wykonanie. Stosowano tutaj dwa rodzaje drewna. W sumie w większości moich prac, tych prac, które są otóż na tej arenie, <laughs> można powiedzieć. Oraz było bardzo dużo stosowanej czerwonej terakoty, czerwonego betonu. No i właśnie jak widzicie tutaj zastosowanie tego czerwonego betonu oraz zastosowanie półpłytek z tego ciemnego dębu, co naprawdę daje w połączeniu z tą głęboką czerwienią, naprawdę daje przyjemny efekt dla oka. Nie wiem, może mi się przynajmniej tak wydaje. Z tyłu, jak i na górze mamy banery, które też są dosyć proste do zrobienia. Na środku dajemy czerwony baner, a obok dajemy linię z danego koloru i w ten sposób możemy taki oto właśnie baner otrzymać. Kolejną już dekoracją jest to może nie stricte dekoracja świąteczna, ale jest to dekoracja bardziej zimowa, bardziej na mapy lub też normalnie na świat. Jest to grota, można by powiedzieć, jest to właśnie taka zimowa, skrzynki nie mogę otworzyć. Jest to właśnie taka zimowa jaskinia z wykorzystaniem tutaj bariery. No, przez co jak widzimy, nikt nie może przejść. Bałwan nam się nie chce pokazać, zapłakał się raczej. No więc chyba nam się dzisiaj bałwan nie pokaże.
Albo coś widzi to? Nie wiem, coś tam może być. Więc tak, no, myślę, że też dosyć fajna dekoracja, jak widzicie, wykorzystanie bardzo fajne wykorzystanie tutaj jest kamienia oraz lodu, bo tak. Ładna, jest to naprawdę estetyczne, jakby połączenie ze sobą bloku kobla oraz bloku tego zbitego lodu, który wyszedł też jakoś z tych nowszych wersji Minecrafta. Oraz jak widzimy, są tutaj szyby w kolorze błękitnym, co może robić za takie sople, <laughs> powiedzmy. Jego twarz mnie przeraża. Co może robić za sople albo za inne takie, nie wiem, zamarznięte jakieś rzeczy. Tutaj, jak widzimy, mamy zamarznięte drzewko, mamy zamarznięte drzewko, które można wykorzystać, nie wiem, w jakichś mapach, nawet sam nie wiem jakich, ale o, tak po prostu mamy zamarznięte drzewko, które no według mnie jest też dosyć, dosyć miłą dla oka dekoracją, przyjemną. Jak w poprzedniej dekoracji mam tutaj wykorzystanie tych sopli, znaczy tych błękitnych szyb jako sopli, co myślę, że w połączeniu ze śniegiem oraz z lodem naprawdę daje coś, na co można popatrzeć. I tutaj, jak widzimy, mamy stół wigilijny. Już coś zepsułem. Jak widzicie, mamy stół wigilijny, który wow, naprawdę robi robotę. Jeszcze dajmy sobie na środku to oświetlenie, w domku jest to mniejszy stół, ale zawsze jakiś stół. Mam tutaj tych paręnaście potraw łącznie z karpiem. Powiedzmy, że to jest karp. Jak widzicie, też to jest wykorzystanie tych samych banerów, które były tam na saniach Świętego Mikołaja. Myślę, że też dekoracja dosyć ładna, umilająca dom w Minecrafcie w ten wigilijny czas. Jak widzicie, no, przynajmniej mi się dekoracja strasznie podoba. Według mnie jest to jedna z lepszych dekoracji. No, jak widzicie, wykorzystanie drzewistego ciemnego dębu, ale to no. I tutaj, jak widzimy, mamy zamarzniętego człowieka. Tak, jest to też dosyć fajna dekoracja.
Jak to jest pewnie spytać się zrobione, a jest to tak zrobione, że to jest po prostu lód, a za tym kryje się armor stand z główką oraz po prostu z tym najprostszym skórzanym przebraniem. I to naprawdę daje efekt, jeżeli, nie wiem, jest jakaś jaskinia, jak tam jaskinia bałwana, to właśnie w takiej jaskini bałwana możemy takiego zamarzniętego człowieka spotkać do następnych update'ów Minecrafta mogłoby to dojść, nie wiem, jakieś update'y związane właśnie z tym biegunem, powiedzmy, z tą krainą śniegową. No myślę, że takie coś naprawdę dałoby fajny klimat w takiej jaskini. No i jak widzicie tutaj już, no ostatnią, szczerze mówiąc, dekoracją są takie lizaki, jak to były na biegunach w filmach. Najprostsze wykorzystanie betonu, jak widzimy, lizaki dwukolorowe. Myślę, że też czasami można by to dać na swoim świecie gdzieś tam. No i teraz tak, w końcu gratka. Idziemy do domu i zobaczymy, jak te wszystkie dekoracje można by dać, jakby to wszystko można zapełnić. Jak widzicie, mamy kominek, mamy choinkę, mamy ten właśnie stół wigilijny, o którym mówiłem. No i wow, mam nadzieję, że przydadzą wam się te dekoracje w waszych domkach, albo ogólnie, że wam się przydadzą. No, robi to swój klimacik, szczerze. No więc tak. Mam nadzieję, że dekoracje wam się podobały. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli film wam się spodobał, możecie zostawić subskrypcję, like oraz komentarz. Jeżeli chcielibyście inne dekoracje na przykład święto Wielkanocy albo inne takie dekoracje, no to co? To mogę zawsze nagrać, więc tak szczerze co? Hej, cześć, siemanko, z wami był Leizi.